Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Kryminalna Małopolska. Na początku zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, dzięki czemu będziecie na bieżąco z publikowanymi przeze mnie materiałami i niczego nie przegapicie. Moich podcastów możecie słuchać również na Spotify i Google Podcasts. Linki zostawiam Wam w opisie. Zachęcam Was także do wspierania mojego kanału, dzięki czemu możecie przyczynić się do jego rozwoju. Wystarczy, że wciśniecie przycisk Wspieram, który znajduje się bezpośrednio pod filmem. Możecie wówczas wybrać jeden z trzech poziomów wsparcia. Zachęcam Was także do zakupu mojej książki Stach i Śmieci. To detektywistyczno-ekologiczna historia osadzona w szkolnych realiach, a jej bohaterami są uczniowie klasy czwartej B. Idealnie sprawdzi się na prezent dla dzieci w wieku od siedmiu do dwunastu lat. Książka jest do nabycia na Allegro. Link zostawiam w opisie. Przenosimy się do Zawoi. Był sierpień dwa tysiące czternastego roku. U podnóża Babiej Góry, w drewnianym domu na polanie, mieszkała osiemdziesięciopięcioletnia Helena. Była to niemal stuletnia chata, w której kobieta wiodła spokojne życie. Żyła bardzo skromnie, nie miała bieżącej wody ani kanalizacji. Wydawała niewiele na prąd, bo nie miała ani telewizora, ani lodówki. Często paliła świeczki. Lubiła słuchać radia, które było jej oknem na świat. Całe swoje życie spędziła w tym właśnie miejscu. Helena nie umiała czytać, potrafiła się jedynie podpisać. Okolice domu Heleny to odludzie, nie można tam było dojechać samochodem. Żeby zrobić zakupy, kobieta musiała zejść w dolinkę. Był tam sklep, w którym zaopatrywała się w najpotrzebniejsze rzeczy. W większych zakupach wyręczał ją znajomy, Józef Kwartnik. Kobieta nie miała dużych wymagań. Wiosną Józef przynosił Helenie świniaka, a kobieta trzymała go w komórce. Jesienią odbywało się świniobicie. Kobieta żywiła się mięsem przez całą zimę. Musiała robić zapasy, bo zaspy czasem przykrywały jej dom i była odcięta od świata. Po drugiej stronie dolinki rozciągał się widok na wyciąg Mosorny Garoń. Mimo tego rzadko to miejsce odwiedzali turyści, częściej przypadkowi grzybiarze lub leśniczy. Często za to na te tereny zapuszczały się niedźwiedzie. W sąsiedztwie znajdowały się domy osiemdziesięciojednoletniej Marii Kobieli oraz kuzyna Heleny Franciszka. Kobiety od czasu do czasu spotykały się.
Obie były pannami. Raz w tygodniu Helena szła do kościoła. Jednak w niedzielę trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące czternastego roku nie pojawiła się na mszy. Wtedy Józef Kwartnik postanowił sprawdzić dlaczego. Już z daleka widział, że drzwi do domu były zamknięte na skobel. Wszedł do chaty. W środku znalazł martwą Helenę. Leżała w komórce, która była połączona z domem. Ponieważ kobieta miała widoczne obrażenia głowy, Józef zawiadomił policję. Początkowo podejrzewano, że została zamordowana przez przypadkowego turystę. Nie brano pod uwagę motywu rabunkowego ze względu na skromne warunki, w jakich żyła Helena. To właśnie wersja z turystą była rozważana w pierwszej kolejności. Józef Kwartnik wskazał miejsce, w którym Helena trzymała pieniądze. Nie wiedział jednak, ile ich było. Pieniądze zabrała policja. Na podstawie przeprowadzonej sekcji zwłok biegli stwierdzili, że Helena miała liczne złamania czaszki, a także rany na głowie. To one doprowadziły do zgonu. Wyniki sekcji zwłok Heleny jednoznacznie wskazywały, że nie miała żadnych szans na przeżycie. Przesłuchano sąsiadów denatki. Maria pamiętała, jak trzy dni przed odkryciem zwłok widziała z oddali jakąś postać. Natomiast po odnalezieniu zwłok Heleny Marię odwiedziła daleka znajoma, Teresa, która chciała pożyczyć od niej pieniądze, ale Maria odmówiła. Policja postanowiła bliżej przyjrzeć się Teresie. Była ona niską blondynką o pomarszczonej twarzy, bez oka. Okazało się, że Teresa miała już konflikt z prawem. Została skazana za kradzież pieniędzy znajomej. Kobieta jednak zaprzeczała, że wie cokolwiek o śmierci Heleny. Feralnego dnia miała być na grzybobraniu, po powrocie z którego zrobiła na obiad krokiety z grzybami, a potem sprzątała. W tym czasie mąż Teresy oglądał telewizję, zaś syn był w pracy. Teresa znała Helenę z widzenia. Przekonywała, że nigdy nie była w jej domu. Policja nie do końca jej wierzyła. Postanowiono przeszukać jej dom, jednak niczego tam nie znaleziono. Oskarżona składała niespójne wyjaśnienia. Początkowo twierdziła, że osiemdziesięciopięcioletnia staruszka zmarła w wyniku nieszczęśliwego wypadku, bowiem uderzyła głową w deskę. Kolejne przesłuchanie Teresy całkowicie zmieniło tor, którym podążyło śledztwo. Kobieta przyznała się do winy, płakała. Z każdym przesłuchaniem podawała kolejne szczegóły tragedii. Przekonywała, że do Heleny zajrzała przez przypadek podczas grzybobrania. Chwilę rozmawiały. Potem Teresa poprosiła Helenę o pożyczkę. Obiecywała, że odda pieniądze w połowie miesiąca, kiedy jej mąż otrzyma rentę. Jednak Helena odmówiła. Atmosfera się popsuła. Helena poprosiła Teresę, aby ta opuściła jej dom. Wtedy Teresa ją popchnęła. Helena upadła i już się nie podniosła, a krew zaczęła się sączyć z jej głowy.
Teresa uciekła. Podobno Helena miała nazwać Teresę ślepotą, co sprawiło, że ta w nerwach uderzyła ją deską. Ręce wytarła o kępę trawy. Podczas kolejnego przesłuchania Teresa wyznała, że biła Helenę deską w głowę, uderzała nią o framugę drzwi i drewniany słup podtrzymujący strop, co najmniej dziesięć razy. Teresa przekonywała, że żałuje tego, co się stało i chciałaby móc cofnąć czas. Prokuratura w Suchej Beskidzkiej wystąpiła o aresztowanie Teresy na trzy miesiące. Obie kobiety nie znały się zbyt dobrze. Mieszkały w tej samej miejscowości, ale w odległości blisko czterech kilometrów od siebie. Jak podał prokurator Stanek, do zabójstwa doszło najprawdopodobniej we czwartek, dwudziestego ósmego sierpnia. Sprawa toczyła się przed krakowskim sądem. pięćdziesięcioczteroletnia Teresa została oskarżona o zabicie swojej osiemdziesięciopięcioletniej znajomej. Zdaniem prokuratury rejonowej w Suchej Beskidzkiej kobieta zabiła, ponieważ nie dostała pożyczki. Prokuratura przedstawiła Teresie zarzuty, a ta przyznała się do tego, że kilkukrotnie uderzyła swoją znajomą w głowę. Zapewniała, że kiedy opuszczała dom swojej ofiary, ta jeszcze żyła. Powód szarpaniny był błahy. Staruszka odmówiła Teresie pożyczki dwustu złotych. W toku śledztwa okazało się, że Teresa tego dnia była pijana. W czasie postępowania przeprowadzono eksperyment procesowy w miejscu zamieszkania denatki. Na tej podstawie udało się odtworzyć przebieg zdarzeń, do których doszło feralnego dnia. Teresa broniła się przed sądem, mówiąc, że jest alkoholiczką i w momencie popełnienia przestępstwa była nietrzeźwa. Pojawiły się pogłoski, że Helena i Teresa były spokrewnione, jednak prokuratura je zdementowała. Po zabójstwie znajomej Teresa wróciła do domu i zacierała ślady zbrodni. Napaliła w piecu i wrzuciła do niego ubrania, na których była krew zabitej. Potem, jak gdyby nigdy nic, zaczęła robić obiad. Prokurator rejonowy Suchej Beskidzkiej Stanisław Stanek przekonywał, że dowody przeciwko Teresie były mocne. Przyznała się do morderstwa, a ponadto na miejscu tragedii pokazała, jak zamordowała osiemdziesięciopięciolatkę. Znaleziono też jej odciski palców na miejscu zbrodni. Choć Teresie groziło dożywocie, to przed nim uchroniły ją nowe przepisy, które weszły w życie pierwszego lipca dwa tysiące piętnastego roku. Na ich mocy oskarżona mogła zaproponować wysokość kary. Kobieta zaproponowała dwanaście lat. Taka kara okazała się być satysfakcjonującą dla prokuratora i właśnie na taki okres więzienia została skazana Teresa. Morderstwo Heleny odbiło się szerokim echem w społeczności Zawoi. Mieszkańcy wsi podkreślali, że ofiarą Teresy mógł paść każdy z nich. Mówili, że morderczyni żyła wśród nich przez wiele lat i nikt nie zauważył niczego podejrzanego.
To wszystko, co przygotowałam dla Was na dzisiaj. Jeśli chcecie, żebym nagrywała inne historie, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Pod filmem zamieszczam Wam źródła, z których między innymi korzystałam. Jeśli znacie tę sprawę i macie jakieś informacje, o których nie wspomniałam, koniecznie piszcie w komentarzach poniżej. Zapraszam Was również na Facebooka weekendwmalopolsce kropka p l i na Instagram. Linki zostawiam w opisie. Do usłyszenia w kolejnym podcaście z cyklu Kryminalna Małopolska.